Siema, siema, zadanie 27, 2019, matura z matematyki, poziom podstawowy. Lecimy. Rozwiąż nierówność, proste, krótkie polecenie. I tą nierówność, którą mamy tutaj. To jest nierówność kwadratowa, świadczy o tym stopień potęgi przy x. I teraz tak, żeby rozwiązać taką nierówność, musimy znać miejsca zerowe tego równania, czyli rozwiązanie oto równania, czyli zamiast po prostu znaku nierówności przepisujemy sobie po prostu szybciutko, ładnie, prosto tą nierówność, tylko że piszemy równa się 0 i teraz postępujemy tradycyjnie, tak jak postępowaliśmy wcześniej z równaniami kwadratowymi, czyli tutaj akurat policzymy sobie deltę. No to mamy b kwadrat, czyli to będzie 16 do kwadratu, minus mogę pominąć, no bo do kwadratu i tak będzie liczbą dodatnią, a zatem później mamy minus 4 razy 3 i razy 16. A zatem 16 do kwadratu to jest 256. Napiszę sobie tutaj równa się, żeby nie marnować miejsca. Czyli mamy 16 do kwadratu to jest 256. Odjąć, a tu już się zrobi odjąć. 4 razy 3 jest 12, razy 16 to jest po prostu 194. Po odjęciu tego wychodzi nam, że to jest 64. Piękna, ulubiona nasza liczba, bo pięknie się pierwiastkuje, czyli zrobimy pierwiastek z delty tutaj z boku. To jest po prostu 8. A zatem x1, no i tutaj to znowu ze wzorów maturalnych, czyli minus b, odjąć pierwiastek z delty przez 2a, no to mamy minus b, no to b to było minus 16, no to będziemy mieć po prostu 16 odjąć 8 przez 2a, czyli przez 6. Czyli o 16 odjąć 8 to jest 8, przez 6, czyli jest 8 szóstych, póki co tak sobie to zostawimy. Mamy x2 minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. No powtarzam, bo poprzez powtarzanie tych wzorów to się po prostu trwa. No ja je znam, ale jeżeli będziecie filmiki oglądać, będziecie sami to robić, to po prostu polecam wam, żebyście to też pisali, bo wtedy przez pisanie to też się utrwala. Ale dobra, koniec z tym pitu-pitu, lecimy dalej. 16 plus 8, bo pierwiastek z delty to jest 8, więc mamy 16 plus 8 przez 6, czyli wychodzi na to, że mamy po prostu 24 przez 6, a to jest po prostu 4. Tutaj mamy jedną całą i 2 szóste i to jest w skrócie 1 cała i 1 trzecia, ale to są tylko miejsca zerowe, póki co zgarniamy tylko jeden punkt, ale żeby zgarnąć drugi, to trzeba narysować wykres, zaznaczyć te miejsca zerowe, czyli tutaj mamy 1 i 1 trzecia, bo to jest liczba mniejsza, druga to jest 4, czyli jest tu i patrzymy sobie na wzór naszej nierówności. Tutaj a jest dodatnie, zatem ramiona z naszej paraboli będą skierowane w górę, będzie sobie przechodzić przez te punkty i będzie wracać do góry. Czyli mniej więcej koślawo, bo koślawo, ale jest. Wiemy, jak mniej więcej ta parabola przechodzi. Najważniejsze punkty, czyli miejsca zerowe mamy zaznaczone.
I teraz tak, gdzie ta parabola jest większa od zera? Gdzie jest nad osią x? O, tu jeszcze x dopiszemy, żeby nie było. Czyli gdzie ona jest ponad osią x, bo tutaj przecież y mamy dodatnie nad osią x, a tu mamy wartości ujemne y, tak? No to gdzie ona jest? Jest i piszemy sobie to jako już rozwiązanie. I to jest x należy. I teraz tak, ta parabola zaczyna się od nieskończoności, dokładnie to od minus nieskończoności, leci sobie do 1 całej i 1 trzeciej lub od czwórki do plus nieskończoności, jest z plusem tutaj. I mamy tak, no bo od tego punktu tutaj dokładnie to sobie leci. Ja te punkty tu specjalnie pogrubiłem, żeby było jasne, o które punkty nam chodzi. Natomiast warto zwrócić uwagę jeszcze na te nawiasy tu. Przy nieskończonościach zawsze są łagodne. Natomiast jeżeli mamy nierówność pod tytułem większy od zera, mniejszy od zera, to te nawiasy tutaj przy tych liczbach będą po prostu okrągłe, bo to znaczy, że te wartości graniczne nie należą do podanego przedziału. Jeżeli by było natomiast powiedziane w zadaniu, że to ma być większe lub równe 0, to powinniśmy zaznaczyć nawiasy ostre. Tak? I wtedy by oznaczało, że to 1 i 1 trzecia należy do tego przedziału. Tak? I ta linijka, rysunek jest ważny, ale ta linijka, czyli odczytanie rozwiązań z wykresu jest najważniejsza i na tym kończymy zadanie.